W przypadku, gdy bliska nam osoba zapadła na chorobę psychiczną, doznała zaburzeń psychicznych jak narkomania czy alkoholizm albo była niedorozwinięta umysłowo, sąd na wniosek bliskich krewnych może ubezwłasnowolnić taką osobę całkowicie lub częściowo. Ubezwłasnowolnienia dokonuje się wyłącznie dla dobra takiej osoby i ma ono na celu wsparcie takiej osoby za pomocą opiekuna albo kuratora. W przypadku ubezwłasnowolnienia całkowitego konieczne jest wykazanie, że osoba ubezwłasnowolniona nie jest w stanie pokierować własnym postępowaniem. Sąd Najwyższy wyjaśnia, że nie każda sytuacja, która z pozoru mogłaby stanowić podstawę ubezwłasnowolnienia całkowitego, faktycznie uzasadnia takie ubezwłasnowolnienie.
Okoliczności, że uczestnik jest osobą ubogą, niewykształconą, niepracującą lub spożywającą alkohol i zaniedbaną higienicznie i środowiskowo, wskazuje na to, że wymaga on ewentualnej pomocy w prowadzeniu własnych spraw życiowych. Nie są to natomiast okoliczności, które by uzasadniały najbardziej drastyczną formę ingerencji w sferę dóbr osobistych człowieka i jego praw, czyli orzeczenie ubezwłasnowolnienia całkowitego.
Wniosek o ubezwłasnowolnienie może złożyć współmałżonek, najbliżsi członkowie rodziny, przedstawiciel ustawowy, a także sam ubezwłasnowolniany. Dowiedz się więcej w materiale płatnym na w w w kropka prawomocni kropka p l.